Media w Polsce też są rzeczywiście bardzo krytyczne. W Polsce sprzedaje się zdecydowanie lepiej porażka, w Hiszpanii zdecydowanie lepiej sukces. To widać na każdym kroku.
Mucha wylądowała pod oknem.
No co, no mucha to przecież no.
Nam się nie przeszkadza. Idziemy dalej. Trochę pan zgorzkniał, może pan tak powiedzieć? W Polsce?
No troszkę tak, troszkę tak. Natomiast no, mam, mam szczęście, że, że mogę wracać do domu dłużej wtedy, kiedy nie mam pracy i moje życie no, no i tak jest między Polską a, a, a Hiszpanią. Mnie zawsze ciągnęło bardziej do Polski niż na przykład moją rodzinę.
Mówią o panu e, Janek Słoneczko. Słyszał pan taką opinię?
Słyszałem. <laughs>